Dzisiaj
Szukamy momentum. Czy znajdziemy je w dwóch puszkach i w dwóch fatpakach? Nie, to fatpaki to ekopaki, tak? Robimy pojedynek jakiś?
robimy pojedynek.
Jedną paczkę ty, drugą ja, tak? Okej.
Albo że
Jedną ty, drugą ja. No, zaczynamy. Tutaj. Tu nas widać. Tam nas nie widać. Jakiegoś limitki najpierw zaczniemy. Co masz za limitkę? Jaki overall? Układaj od razu. Którą wybierasz do pojedynku?
tego.
Martinelliego? A ja mam limitki Klausa dwieście sześćdziesiąt osiem i wygrałem. <laughs> Jeszcze jakie tam limitki weszły?
Hmm.
Endrick i co? I tak coś. I koniec. Dobra, pierwsza paczka. jeden zero dla mnie.
Rafinha.
No to już wybierasz sobie. Rafinha, co tam dalej masz? Gustavo Gomez.
Ja biorę
Eder Militao, kogo wybierasz? No z największym overallem, tak?
Rafinha.
Rafinha, dobra, to bierzesz Rafinha, kładziesz tam na swojego. Teraz ja otwieram.
Jest jeden jeden.
No na razie nie, to już ja otwieram teraz. Gonzalo Ramos. Skriniar, dwieście sześćdziesiąt pięć, Manchester. dwieście piętnaście. Alvarez. To ja wybieram, no jest jeden jeden, no, masz rację. Przepraszam, dwa dwa zero na mnie. <laughs> Nadrabiaj, kolego.
Ej, ja.
O, co tam masz? Co tam masz?
No pierwszy.
Casemiro, ale powtórka. Na kogo bierzesz? Co tam? No tutaj, Marcel, tu widać, tu widać.
Ja biorę, ja biorę ktoś Casemiro.
Casemiro, tak? Ile ma? dwieście dziewięćdziesiąt, teraz ja, no. dwieście dwadzieścia dziewięć.
O!
Top Master Lautaro. Mamy?
Nie.
Wszystko trzy zero niestety. Ajajaj. trzy zero, nadrabiaj. Tutaj, Marcel, widać. Nie dotykaj do tego. Tu, tu. O tak, do przodu. O tak. O tak, no. No, super. Double trouble.
Miller.
Miller, ile mamy overalla Miller? dwieście siedemdziesiąt trzy, no. No i jest łazówki, tak?
I biorę Millera.
Millera, no to bierz Millera. Teraz ja. Poczekaj, teraz ja.
Czemu ty masz więcej? Nie dobrałeś.
No ale.
Verratti. No i wygrałeś chyba teraz, co? Ile ma Verratti? Bo ja Verrattiego biorę. dwieście. No, trzy, trzy, jeden.
Odegaard.
Czemu to nie pokazuje? Pokazuje.
Odegaard.
Nie wiem. I dalej nie ma momentum. Co pan wybiera? Odegaarda, tak?
Ja obecnie biorę Odegaarda.
Odegaarda wiesz, rzeczywiście. Nie mam Odegaarda, nie?
Nie, chyba mam. Lipa. Lipa.
trzy dwa będzie. Bo ja biorę kogo? Tego nie biorę. Tego dwieście pięćdziesiąt sześć. Wygrałem. cztery jeden. cztery jeden. <laughs> Mój jest wyższy.
No a teraz puszki.
A co, nie ma tego? Nie ma, gdzie jeszcze jedno? A, bo ja wiem co, wiesz co? Trzeba z puszki zabrać jedną, jedną paczkę. Bo jeszcze przyznaję, że ja sprawdzałem, co tam jest. To są zalimitki w tych puszkach. I pomyliłem paczkę jedną, bo tu jest moja paczka, wiesz, dodatkowa. O, tu.
Moja.
A twoja tutaj, masz, masz przecież ty jedną jeszcze masz. O, to już otworzyłeś.
Ja Hernandeza biorę.
Hernandeza? A ja biorę Dembele. No tego biorę, cztery, cztery dwa. Bo ty masz wyższego teraz. cztery dwa, dobra, teraz puszki, tak? Ja ty jedną puszkę, którą chcesz, kolorową czy? Kolorową? To dawaj na tą. cztery dwa. I dalej nie ma momentum. Nie ma momentum. Co tam za limity ma pan? Jakie limity? Hmm, fiki? No jakieś słabe limitki. A ja? Theo Hernandez. Fagioli, takie sobie. Gdzie jest momentum nasza? Nie ma momentum. Kogo wybierasz? Co?
Lucas.
Ja coś mam chyba tam. Saka? Nie, myślałem. Nie trafimy nigdy momentum, wiesz? Jesteśmy wyższami. Teraz ja otwieram. Czekaj. Zmienimy kolejność. Może być drugiego. Tak, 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 tak. Nigdy nie trafimy. Nigdy nie trafimy momentum. Mamy, po prostu jesteśmy jacyś słabi.
Lucas. Real.
A, czekaj, nie, ja nie wybrałem.
Neymar.
Ja wybieram tego. Ty kogo wybierasz? Bo jest cztery, cztery dwa. Kogo wybierasz?
Lograno.
Regularnie to jest pięć dwa. No teraz całkiem dwieście trzy.
Ja to wybieram. A ty? Nie ma momentum. Jeśli nie trafimy momentum, przestajemy zbierać karty. Tak, tak będziemy zaklinać to. Ostatnie paczki.
Nie.
Nie ma momentum nawet.
Proszę.
Nie ma. Kogo co masz? Nie ma momentu.
Ale tato, będziemy zbierać.
Jest Wini powtórka. No będziemy, dobra. Ale momentu nie ma, no. Zaczaruję. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Uuuu, nie ma. Ale jeszcze na pewno ją znajdziemy. Cierpliwości. Limitek patrz ile mamy nowych. Powtórek.
Jeszcze może dzisiaj będzie jakiś film, może coś dokupimy.
Nie, nie, nie. Dzisiaj na pewno już nie. Ile można dokupywać tego? Ktoś przekrzywił kamerę, także straszny bałagan, sprzątamy. Adios amigos. Pa, pa.